Boże, gdzieś ty mu to wsadził.
Co wsadził?
Alfa odbija w lewo, reszta kontynuować na Delta Alfa.
Delta odbiór.
Alfa, jesteś minutę za drużyną Charlie.
Delta przyjąłem.
Alfa.
Odliczam.
Delta Alfa.
Delta odbiór.
Alfa, rozpoznaj drogę w kierunku wsparnego ładunku.
Delta przyjąłem, wykonujemy.
Gdzie oni są, że w ich słyszymy?
Alfa do wszystkich, pojazd na drodze, stop.
Za nami. Pojazd na drodze.
Pojazd.
Przebiegniemy trochę tu, choć podbiegniemy.
Głąb, no.
Kwadrat 014092.
Gleba za tym drzewem.
Tak. Delta, wstrzymaliśmy ruch.
Pojechał.
Delta do wszystkich jednostek. UAZ oddala się w kierunku północno-wschodnim.
Alfa.
Tu Delta, wznawiamy ruch. Mhm, widać lotnisko.
Bramka zwinięta.
Lotnisko i nic więcej.
I jeszcze na 80, ale to też byś musiał chyba jeszcze zwiększyć view distance. To jest ruiny miasta.
80, patrzę.
Charlie, zgłoś Alfa.
Widzę.
Charlie zgłasza.
Alfa, czy zająłeś już pozycję do wsparcia drużyny Delta?
No, hangary.
No panowie, Charlie za wami.
Charlie, tak, zajęliśmy, jesteśmy koło Delta, odbiór.
O, jesteśmy super.
Alfa podziękował bez odbioru.
Delta do Alfa.
Zgłasza Alfa.
Tu Delta z punktu Niner, ze względu na gęste zalesienie nie jesteśmy w stanie stwierdzić nic poza tym, że widzimy punkty zgodnie z tym, jak są na mapie. Żadnych ludzi, żadnego ruchu, tylko światła między drzewami.
Alfa przyjął, jak wygląda wąskie.
Delta, moment. Na wąski to musimy, tak, trzeba rzucić, chodź, podejdźmy.
Idziemy na wąskie. Podejść.
No.
Chłopaki, jak was wkurzają te brakujące komunikaty, proszę powiedzieć.
Tutaj, gleba. Widzisz coś, Ziutek?
Ruiny widziałem na
Gdzie?
140, nie, 120.
Ty patrz, a tam?
Tam w głębi bardziej, w tym wąskim już.
Czy tam czegoś nie ma na... Już mówię kierunek. 350 stąd. Tak jakby światło jakieś tam migało.
Jak daleko?
Zaraz za drogą.
Jest ognisko. Jest ognisko, jest przeciwnik. Ale żeś wypatrzył.
No. Jest, tak.
Dwóch.
Tak. I mają siatkę maskującą.
Nawet. Dwóch i samochód. Po lewo. Ten UAZ.
Tak.
Stanęli sobie, rozbili ognisko.
Mhm.
No faktycznie.
Delta do Alfa.
Zgłasza Alfa.
Tu Delta w rejonie wąskie wydaje się cicho, natomiast w miejscu planowanej przeprawy na wzgórzu za drogą widzimy ognisko z dwoma przeciwnikami i ułazem. Korekta, trzema przeciwnikami.
Alfa przyjął, podaj mi grid.
Delta, moment. Ale ładny wschód się zaczyna.
W końcu będzie coś widać.
Mhm.
Alfa do wszystkich elementów. Wiadomość. Odbiór.
Brawo, nadawaj.
Charlie, no dawaj.
Delta odbiór.
Alfa, następuje zmiana planu. Będziemy się poruszać zachodnią stroną wzgórza Niner. Stop. Alfa, najpierw docieramy w kierunku punktu skocznej. Przeskakujemy ze skocznego na zborny 3. W tym czasie drużyna Delta zapewni osłonę z punktu Wołk. Odbiór.
Brawo, zrozumiałem.
Charlie zrozumiał.
Delta przyjąłem.
Nie, jeszcze słabo widać.
Gdzie ty
Mam przemieścić się pod zborny 3. Skręcić, odejść troszeczkę w prawo, do 50 metrów. Będzie się poruszać za nami,
Na zborny 3, tak?
Dokładnie tak.
Panu. Tylko nie przeskocz tego punkcika tutaj na kierunku 80, bo za tym jest wróg. Cześć Delta.
Jest Kirq.
Delta, możesz dołączyć do Banego. Jak znajdziesz dobre miejsce do obserwacji, to się zatrzymasz.
Dobra.
Na kierunek północ poszli.
Dobra, ruszamy za Banem.
1, to będziemy za nimi przechodzić.
Słyszałeś, Ziutek.
Odległość 100 metrów od niego.
Uwaga, przed lupą.
Ogień, O.
Kto strzela?
Ogień.
Chyba UAZ, pewnie UAZ.
UAZ blisko jest.
Panowie, za mną kolumną.
Ja się nie odzywam.
Nie, nie, to nie.
Uwaga, do czego strzelacie?
Pewnie do UAZa.
Zatrzymaj się, Kirku.
Na pewno do UAZa.
Tak, UAZ jest, no. Zatrzymali go.
Zatrzymaj się, Kirku, nie przechodź przed nami.
Okej.
Panowie, za mną na biegiem.
Jesteśmy?
Go. Okej.
Mhm.
Delta, wy macie iść z nami?
Tak, i mamy się zatrzymać w momencie, jak znajdziemy dogodny punkt do obserwacji.
Dobra. To może trzymajcie się z nami, jest na tyle miejsca, że nie zmieścimy się razem z nimi.
Możemy się trzymać tuż za wami. Będziemy tuż za wami.
Panowie, wstrzymajcie, bo wychylę się poza ponad klify.
Stop.
Sam?
Dobra, kryjemy.
Kontynuujcie 60 metrów.
To ja słyszę.
Pojazd, mhm.
Jak się zatrzymacie, dajcie znać.
Delta UAZ po drodze jedzie.
Na drodze. Za nami.
Pany, cofnij się! Chowaj się. Pany, cofnij się.
UAZ blisko przejeżdża.
Pojebane.
Tutaj Wini już na glebie, bo jesteśmy na patelni. Chodź tu, Wini, połóż się po lewej stronie ode mnie, koło ziutka.
Bezę.
Chyba wszyscy się położymy, żeby widzieć.
No Jezu, panowie, nie leżcie tu. Wycofajcie na szczyt, nie leży się na zboczu od tej strony.
Słuchaj, patrz tu, my mamy tutaj skałę, kamyk, którym odgradzamy się od całej zachodniej strony, północnej strony bazy.
Aha, okej, ładnie.
I możemy kroić to od lewej.
Okay.
Pod nami patrol.
Pod nami, no.
Widzę. Blisko kierunek 270.
Blisko, no.
Dobra, no to tak, jeszcze raz.
Od lewej może leci.
Ja muszę się teraz podsunąć.
Już nie podoba mi się ta pozycja, no dobra.
No możemy ją zmienić.
Kurwa. Tu do te krzaki po prawej.
Dobra, idąc od lewej, na kierunku 230 mamy UAZ-a z KM-em trzech przeciwników koło niego i na przedłużeniu UAZ-a dalej na
Czekaj, 230.
230. Na strzelnicy, na przedłużeniu tego UAZ-a na strzelnicy na górze jest przeciwnik.
Mhm.
Teraz jak idziemy w prawo,
Co jest uzbrojony ten na wieży?
już mówię. Stoi plecami, teraz nie jestem w stanie powiedzieć. Nie wygląda na broń snajperską, obstawiam jakieś AK.
Albo fal.
Okay.
Ale stoi plecami, mogę się mylić. Dobra. Teraz jak przesuniesz wzrok już tak dość mocno w prawo, to na kierunku 280 będziesz miał tak blisko, bardzo blisko nas tam przy murze pierwszym, masz trzy technikale, z czego dwa mają KM na dachu.
Widzę.
Kawałek dalej masz technikala, przy którym jest trzech przeciwników, naprawiają go. A jak pojedziesz dalej na przedłużeniu do góry, to zobaczysz aktywne BTR i BMP, które chyba jest zniszczone, ale trudno powiedzieć, tak na 100%.
Mhm, tak, faktycznie.
Wcześniej po prawej troszkę masz...
A skąd wiesz, że BTR jest aktywny?
Znaczy, należy zakładać, że może być aktywny i nie widać na nim żadnych uszkodzeń. Wygląda na świeży, niezabrudzony, koła całe, więc trzeba zakładać, że może być aktywny.
Tak.
Dobra, jakbyś popatrzył teraz już tak, przeczołgał się w lewo i popatrzył w prawą stronę bazy tak mocno, to na kierunku 300 zobaczysz śmigłowiec transportowy biały, który stoi na lądowisku.
Mhm, widzę.
No i poszczególnych pojedynczych przeciwników nawet nie
Mhm.
Swoją drogą.
melduję, no jest ich dużo w bazie.
Mhm.
No tak wiesz, stąd będziesz mógł walić tak, na przykład, żeby móc się wycofać jakby co.
Dobra.
Teraz tak, priorytet numer 1 to ci z lewej strony bazy przy technikalu, co stoją na wylocie, nie?
Mhm, okej.
Priorytet 2, koleś na wieży.
Dobra, który... Ten przy nich, tak?
Tu po lewej, tak, przy nim.
Dobra.
Priorytet 3, ten technikal, co tam naprawiają przy nim.
Dobra.
I priorytet 4, obserwacja placu tam, gdzie, czy będzie jakiś ruch. Nie, tam, gdzie są te BTR-y.
Dobra, okej.
I oprócz tego, że cały czas masz później utrzymywać ten priorytet BTR-a, to swobodnie możesz strzelać do ludzi w zasięgu tego dozoru, który tutaj masz. Bardziej na prawo zostaw już nam.
Dobra, rozumiem.
Tak? Czekaj.
A to jest ściana BTR.
Ziutek, my zaczniemy od gościa na
To ja mam nożyce.
Masz nożyce przy sobie.
strzelnicy, na wieży,
Tak, Delta.
Czy nożyce
Tak myślałem
ponieważ...
działają na takich ogrodzeniach?
właśnie. Tak chciałem
Bo on
No, są nożyce, to
zaproponować.
najdłużej będzie miał na nas oko w razie czego,
już nie wiem.
Mhm.
nie?
Nie, czy jesteś pewien, czy może one działają na nożyce wieży?
Przed tymi na dole możemy się schować, cofając się trochę.
Czy przy takim ogrodzeniu też zadziałają?
Mówimy o gościu na 240, tak?
Czekaj, poodmienny trochę.
W czarnej kurtce.
Zobaczyć, czy będzie jakaś wyrwa.
Tak, na tej wieży, czarna kurtka dokładnie.
Nie, wyrwy stąd nie zauważysz raczej, bo to jest siatka. Powiedz, po prostu pytam, czy były testowane na takim ogrodzeniu nożyce?
Tam ta trójeczka na dole.
Nie.
Alfa Charlie. Alfa Charlie, poruszenie w obozie.
Delta, Alfa,
Musimy zaczynać. Ognia, ognia.
Ognia.
Delta, Alfa.
Walimy?
Jeszcze nie. Delta, odbiór. Strzelaj. Pudło.
W ogóle nie wchodzi w cel.
Powtarzaj, aż będziesz widział efekt trafień.
Fuck. Blisko trafia. Chyba się cofamy.
Wycofuj się. Delta, otworzyliśmy ogień. Wycofaj się. Chodź, przeczołgamy się trochę w lewo i wrócimy do strzelania. Za mną w lewo.
Jestem, jestem.
Spróbuj znaleźć strzał na niego tutaj. Stąd widać.
Próbuję.
Ustaw się.
Czekaj, oddech.
400 metrów. Wiatr masz w lewo.
Jest 400.
Mierz trochę w prawo od niego.
Dobra.
Biorę lornetkę. Nie widzę efektu strzału, powtórz.
Cholera nie wchodzi, nie wiem gdzie.
Mierz trochę w prawo, bierz poprawkę w prawo.
Dostał.
Dostał, dobra. Przeczołgaj się trochę do przodu.
Duża, duża poprawka w prawo.
Okej. Przeczołgaj się i otwórz ogień do chłopaków przy ułazie.
Nie teraz proszę.
Prawo trafione. Kontynuuj. Dobra poprawka, dobra odległość, kontynuuj. Do tych, którzy się nie ruszają.
Teraz.
Poprawka w prawo. Dostał, trafiony. Teraz tego u góry w czarnym.
Reload.
Dobra. Blisko, w dół, w lewo. Brawo. Teraz tego przy łazie. Brawo, tuż przy głowie. Dostał. Teraz w lewo, strzelec w lewo, w zielonym. Piękne strzelanie, dobra. Moment.
Ci zdjęci. Prawo.
Przenosimy ogień w prawo, tak. Tak, piękne trafienie. Teraz w lewo. Niżej położył się. Dobra poprawka. Piękne trafienie. Przenosimy ogień w prawo na...
Reload.
Tak, reload i ogień w prawo na tych gości przy białej Toyocie. Zacznij od tego stojącego bliżej.
A, sprawdzam. Mam. Ach, muszę się podsunąć. Powalę w ziemię.
Ok.
Jest.
Piękne trafienie. Kontynuuj.
Dostałem, dostałem, dostałem.
Ślicznie. Wycofuj się, cofaj się. Ja też dostałem. Wycofujemy się.
Mhm. O, właśnie.
Co jest? Wpadłeś? Dobra, czekam przy tobie.
Delta do Alfa, tracimy przytomność, niosę ziutka.
Przyjął, czy obaj jesteście ranni?
Tak, obaj jesteśmy ranni, przemieszczamy się na północ z naszej pozycji. Ziutek jest nieprzytomny, niosę go.
Przyjął, zaraz do was. Zdjąłem wam jeden kontakt z południa i mamy strzelców w budowie.
Dzięki. Dzięki, Marek, jesteś wielki.
Brawo, zrozumiałem, czy grupa Delta może ich ściągnąć?
Alfa, czekaj, przywracamy Deltę do sprawności.
Kurwa, Ziutek, że ty żyjesz.
Brawo, zrozumiałem, na razie się... Alfa, prawo, odbiór.
Ziutek, tak jak patrzysz,
Zgłaszam.
Alfa gdzieś podaje koordynaty prawdopodobnego ostrzału.
jakbyś od hangaru szedł w dół bliżej nas, jest taki niewielki budynek z zakratowanym oknem.
To jest kwadrat 0, 0, 9,
Mhm. Tak, a widzę.
Jak w
Dwóch, tak?
9 i lewy górny róg.
dwóch, tak, ognia.
Odbiór.
Widzę.
Alfa przy.
Brawo, teraz drugi.
Brawo, bez odbioru.
Tuż przy głowie, troszkę w dół i w prawo. Troszkę w prawo. Prowadź, kontynuuj. Zabij go, bo strzela do nas. Trochę w prawo. Troszkę w lewo.
Nie mogę.
Jeszcze.
Dostał.
Pięknie dostał, dobra.
O, to było ciężkie.
Szukam następnych. Czekaj, aż się zatrzyma.
Żeby nie wszedł do kolejnego.
Dobra, ognia. W prawo, koryguj w prawo. Brawo, pięknie. Wracamy do celu przy szpuli drutu.
Kręci się tam.
Trzymaj go, ja będę skanował.
Dostał w kolano, nie żyje.
Brawo.
Właściwie to w łydkę.
Charlie do Alfa, odbiór.
Alfa, czekaj.
Charlie, zabezpieczamy wam teraz podejście z budynku, odbiór.
Przyjął, mieliście skądś ogień, właśnie staramy się zlokalizować tego strzelca.
Delta do alfa, cel, który strzelał do was, jest martwy.
Okej, przyjął. Czekaj.
Zdjąłem tą strzelnicę.
Zajebiście.
Delta do drużyny, która wchodzi przez wyłom w murze na północny wschód od was jest naukowiec.
Alfa, właśnie po to tu idzie.
Co? Zdjęcie zrobię, tak?
Wini teren zabezpieczony.
Spoko.
Alfa przyjął.
Jakby wybuchło, to padnijcie.
<laughs> Zanim padnę, to jeszcze trochę przelecę.
Spoko. Ja was uratuję, rzucę się na ładunek.
<laughs> Gdzie ty kurwa śmigło? O!
Jak chciałem powiedzieć, że nie będzie o.